Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale 4 Wheels Factory. Dzisiaj chciałem Wam pokazać mój kolejny zakup. Kupiłem kolejnego grata, także stałem się posiadaczem mojego wymarzonego wozu, którego brakowało mi w kolekcji. No jest to oczywiście samochód marki FSO, jak się domyślacie. Cóż mogłoby być innego w mojej kolekcji. Także sami zobaczcie, co udało mi się tym razem zakupić. Już widzieliście na miniaturce oczywiście, także nie ma co tu ukrywać, jest to duży Fiat. Tym razem jest to wersja sedan. Mam już kombi, no i brakowało mi sedana, więc udało mi się takiego znaleźć. Jest to Fiacik z 87 roku z silnikiem 1.5 AB wzmocnionym, 82 konie. Oczywiście z kierownicą po złej stronie, czyli mamy kierownicę z prawej strony, czyli typowa wersja eksportowa na Wielką Brytanię. Oczywiście jak wszystkie graty, które kupuję tutaj w Wielkiej Brytanii, ten tak samo wymaga dużo prac. Nie jest w stanie idealnym. Już możecie zobaczyć tutaj z przodu brak błotnika. Z drugiej strony jest podobna sytuacja. Także no nie jest w super idealnym stanie, ale wydaje mi się, że jak na takie znalezisko i tak jest nieźle. Od tyłu wygląda całkiem znośnie. Przód ma oczywiście w gorszym stanie. Jest do naprawy blacharskiej od podstaw. Poprzedni właściciel zdążył już zdemontować przednie błotniki i odkrył tragedię, jaka jest pod spodem. Prawdopodobnie to był też jeden z powodów, dla którego zdecydował się go odsprzedać. Więc ja będę go remontował i przywracał do życia. Także już niedługo powinien wrócić na drogi. To znaczy to niedługo, to może potrwać rok albo dwa, albo jeszcze dłużej, ale na pewno wróci na drogi i będzie cieszył mnie oraz innych użytkowników drogi. Dobra, zobaczmy, jak to wygląda w środku. Przepiękna brązowa skajowa tapicerka na boczkach. Natomiast siedzenia pokryte super pokrowcami kryją brązową, welurową tapicerkę. No, stan tych siedzeń Po tylu latach określam na 3 z minusem. Ale poza tym Fiat jest całkowicie kompletny, niczego mu nie brakuje. Zdemontowane elementy mam tutaj w kartoniku schowane. Także wszystko jest na miejscu, tak jak trzeba. Nie będzie problemu z jego kompletacją. Przebieg auta na tą chwilę to 30 571 mil. Kanapa tylna nie posiada super pokrowców, tak jak z przodu. Może kiedyś były, zostały zdemontowane. Słońce zrobiło swoje i wypaliło trochę tylne oparcie. No ale to normalne w takich pięknych klasykach. Pasy bezwładnościowe z tyłu montowane tutaj na UK. No i jeszcze jeden fajny atut, zwisająca podsufitka. Tak samo jak w kombi. Czyli materiałowa podsufitka klejona do styropianu. Pięknie opadła i nadaje się już tylko do ponownego obszycia nowym materiałem. No, z zewnątrz mamy jeszcze tak uszkodzone drzwi, tylne lewe pasażera są wgniecione i jest zbity trójkącik. Nie wiem dlaczego. Może ktoś nie potrafił otworzyć drzwi, były kluczyki zatrzaśnięte albo coś w tym stylu. Nie mam pojęcia. Także trójkącik jest zbity. Drzwi są wgniecione, ale albo pójdą nowe, albo uda się jeszcze te odzyskać. Tak ogólnie drzwi, zobaczcie jak wyglądają. Nie są tragiczne. Mają jakąś tutaj jakiś nalot korozji, ale ogólnie nie jest źle, więc może uda się je uratować, a jak nie, to będą nowe. To zobaczymy w trakcie remontu, jak to wszystko rozbierzemy, co będzie do wymiany, a co zostanie. Oczywiście na Anglię dekory klejone na karoserię. Takie trzy paski złoto-beżowo-brązowe idą przez całą długość. Były też na przednich błotnikach, które są w tym momencie zdemontowane. No i co, zobaczmy przednie drzwi. Naprawdę nie wygląda to źle. Powiedziałbym, że jak na dużego Fiata trzymają się całkiem nieźle i nawet bardzo ładnie się zamykają.
Co mamy to jeszcze z uszkodzeń? Uszkodzoną mamy klapkę wlewu paliwa. Ktoś ją brutalnie pogiął, próbując otworzyć. W Polsce zamówiłem już drugą nową. Także poczyniłem parę już zakupów do tego Fiata. Od Bartka Zająca kupiłem właśnie klapkę wlewu paliwa. Całe nowe podszybie, ponieważ no, wymaga wymiany. Zakupiłem również przedni pas i całe przednie wzmocnienie. Także te części już czekają w Polsce. Natomiast do tego Fiata dostałem w gratisie dwa przednie błotniki. To jest właśnie lewa strona, jeden błotnik i jest też błotnik na prawą stronę. Także te elementy już są. No i powoli muszę kompletować dalsze elementy, takie jak na przykład słupek przedni. Prawa strona, jak i lewa. Na pewno tego będę potrzebował. Jeszcze nie udało mi się tego znaleźć. Ale za to naprawdę zobaczcie, jak wygląda przedni zderzak. Jakby go myszy zjadły. Jak ser szwajcarski dziurawy. Natomiast właśnie udało mi się tutaj w Anglii kupić całkowicie nowy, jeszcze nie odpakowany zderzak do dużego Fiata. No i tak on się prezentuje. Całkowicie nowy, nowe wszystkie mocowania, ładne chromy, ładna czarna guma, także zderzak jest nowy, przedni jeden element do skompletowania auta mniej. Idziemy sobie dalej. Patrzymy na prawą stronę, jak się prezentuje. Przednie drzwi od kierowcy jakieś dziwnie tutaj są spękane przy klamce, pewnie od trzaskania. Są opuszczone, ponieważ były odkręcane przez poprzedniego właściciela do demontażu błotników. No tutaj ten słupek A będzie wymagał odbudowy, ale generalnie drzwi naprawdę nie wyglądają źle.
Nie widzę, żeby były mocno skorodowane, zgnite i wymagały wymiany. Jedyne, co mnie martwi, to właśnie tutaj przy zamku to popękanie i przy klamce. Ale to się okaże przy rozbiórce i przy czyszczeniu, czy to będzie wymagało wymiany, czy drzwi zostaną. Drzwi od pasażera też są naprawdę ładne, nic im nie dolega, na dole troszkę mamy nalot rdzy. Mam nadzieję, że też udaje się uratować i nie będę musiał kupować elementów kolejnych blacharskich. Boczki skajowe, wszystko jest nawet w niezłej kondycji. Także wnętrze, wydaje mi się, że oprócz podsufitki nie brakuje mu niczego. Ewentualnie ten tunel środkowy, no to na 100% do wymiany. Słabo to wygląda. Jakiś cały pogryziony przez myszy albo niewyżytego właściciela poprzedniego, który wrzucając dwójkę i wsteczny wychapał takie dziury. No i dobra, co tu jeszcze mamy z wad blacharskich? No ten słupek C. Też mi się udało kupić reparaturkę u Bartka Zająca, więc to też czeka na spakowanie i przetransportowanie tutaj do Anglii. Ale idąc dalej, tylne błotniki są naprawdę w porządku. Podszybie jest ok, nie zardzewiałe. Pas tylny również trzyma się kupy. Oczywiście zderzak ma już swoje lata świetności za sobą. Należy go wymienić, więc na pewno poszukuję jeszcze tylnego zderzaka w ładnym stanie. Pokażę Wam jeszcze, jak wygląda w bagażniku sytuacja, bo naprawdę nie ma tam tragedii. Najwięcej właśnie samochód cierpiał z przodu, tak jakby był wstawiony pod jakąś wiatę i cały przód mu wystawał i woda by mu się lała tutaj właśnie na podszybie i dlatego ten cały słupek i błotniki zgniły. Gdzieś tutaj Wam wrzucę jeszcze zdjęcia, jak Fiat był w całości z błotnikami. I zobaczycie, jakie zniszczenia właśnie poczyniła rdza. Aha, no i jeszcze jedna ważna sprawa z tym Fiacikiem. Zobaczcie dach. Też coś tutaj na niego spadło. Także z tym też trochę będzie zabawy, żeby to wyciągnąć, ale blacharz to ogarnie.
Nie takie rzeczy się robiło. No dobra, teraz przejdźmy do dachu, znaczy do bagażnika. W bagażniku są te oryginalne błotniki wycięte. Wyjmę je teraz, żebyście zobaczyli, jak wygląda podłoga. Natomiast błotniki, jak sami widzicie, były mocno zżarte. Tutaj przednia lampa kierunkowska z pozycją to już w ogóle się na niczym nie trzymał. Natomiast lewy błotnik największe uszkodzenie miał tutaj właśnie przy podszybiu na górze. No dobra, patrząc na bagażnik, te wnęki, które tutaj zawsze we Fiacie rdzewieją, są mocno zakonserwowane. Nie wygląda to tragicznie. No oczywiście jak to się wszystko rozbierze, zacznie czyścić, może coś tam jeszcze się znajdzie, jakaś dziurka albo coś. Ale na pierwszy rzut oka nie wygląda to źle. No i wnęka. Wnęka z kołem zapasowym. Piękne koło do wyrzucenia. Felga do niczego się już nie nadaje. Ale podłoga naprawdę jest zdrowa. Wyciągałem już to koło i naprawdę nie ma żadnych uszkodzeń. Także naprawdę nie ma tragedii. I Fiacik jest chyba dobrą bazą do odbudowy. Pokażę Wam jeszcze pod spodem, jak to wygląda. Może się uda. Naprawdę podłoga nie wygląda tragicznie. Nawet mocowanie lewarków jest na miejscu. Te progi są solidne, ale oczywiście będą wymienione. Skoro tutaj już widzimy, że końcówka progu jest zardzewiała, więc tam w środku na pewno też coś się dzieje, ale tutaj od spodu no nie ma tragedii.
Zobaczmy teraz drugą stronę. Jestem już z drugiej strony i tutaj analogicznie z przodu jest dziura w bucie, ale to normalne w wyrobach FSO. Ale dalej cała ta podłoga, mocowanie lewarka, wszystko jest na miejscu. O dziwo. No i tutaj najgorsze właśnie miejsce, gdzie próg jest mocno już zmęczony i zjedzony przez korozję. Dalej jakoś to się prezentuje. No i co najciekawsze, pokażę Wam jeszcze pod maską. Spróbujemy się włamać pod silnik. To już oczywiście silnik polonezowski. No i co najważniejsze, to silnik jest na chodzie. Także silnik odpala. Fiat porusza się o własnych siłach, skręca i hamuje. Nie trąbi, ale poza tym ma mu się na życie, więc trochę miłości, trochę czasu, trochę zabawy i kolejny samochód z fabryki FSO wróci na drogi za jakiś czas. Będziecie to oczywiście mogli oglądać na moim kanale na YouTubie. Teraz Wam pokażę, że ten samochód żyje. Troszkę ssania. No, z ciekawości jeszcze ręczny gaz. 87 rocznik. Dziwne. W Polsce chyba już w tych latach nie było, ale może jakiś mądrzejszy poprawi mnie w komentarzach, czy były ręczne gazy w takim roczniku, czy nie. Może to jakaś dodatkowa opcja na eksport. No i silniczek ożył. Nie chodzi najładniej. Pewnie wymaga regulacji, zmiany oleju oraz innych czynności serwisowych, ale generalnie żyje.
No i dobra, nie będę go więcej męczył. Także tak wygląda mój nowy nabytek. Bardzo się cieszę. Będzie wspaniałym uzupełnieniem dla Fiata Kombi. Także jest piękny kanciak, biały. Chociaż właśnie nie wiem, czy to jest biały, czy to jakiś taki lekko kremowy. No na pewno to nie jest kość słoniowa, ale też nie jest śnieżno-biały. Na tabliczce znamionowej mamy L74, czyli jest to typowy biały kolor, choć tak naprawdę, nie wiem, czy to widać na filmie, jest tak lekko kremowy. No ale może taki biały właśnie był. Już nie pamiętam, jak to wyglądało na tych naszych Fiatach w Polsce. Czy one, te białe, były takie kremowe lekko, czy były całkowicie śnieżno-białe? Dajcie znać w komentarzu, jak to wyglądało. No i co? Mamy takie piękne lusterko. Niestety tylko jest dla kierowcy. Od strony kierowcy, od strony pasażera nie ma lusterka. Może uda mi się zdobyć na drugą stronę, albo po prostu zostanie tak jak jest, z lusterkiem po jednej stronie. No i dobra, pakuję te rzeczy do bagażnika, chowam Fiata do garażu i będzie czekał na swoją kolej. Najpierw muszę skończyć niebieską przejściówkę, potem zabieram się za złote karo i dopiero wtedy będę brał się za remont tego białego, dużego Fiata w sedanie. Na tyle dzisiaj w tym odcinku, co chciałem Wam pokazać. W następnym odcinku pokażę Wam kolejną zdobycz, którą już mam w garażu. Na pewno to już nie będzie z fabryki samochodów osobowych, ale też coś polskiego i coś w klimacie, co pasuje do moich gratów. Na dziś to wszystko. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.
O, widzimy tatę? No i my możemy wjechać golfem.